W poprzednim sezonie waterpoliści z Poznania uplasowali się na czwartym miejscu w najwyższej klasie rozgrywkowej, a także wywalczyli brązowy medal w Pucharze Polski. W niedzielę rozpoczną oni jedenastą ligową kampanię od momentu powstania klubu.
dziesięć lat zleciało dość, dość szybko. Kadra rozbudowana, w większości doświadczeni zawodnicy, ale co mnie cieszy najbardziej, mamy też sześciu wychowanków, i z których coraz częściej korzystamy.
Wychowanków nie byłoby, gdyby nie szkoła Gortata w Poznaniu, w której nastolatkowie poznają tajniki piłki wodnej.
W szkole uczy się aktualnie czternastu, czternastu zawodników drużyn juniorskich, drużyny juniorskiej, tak, bo junior to jest U dziewiętnaście, czyli do dziewiętnastego roku życia. No i tak sześciu z nich jest włączonych w kadrę, w kadrę meczową, w kadrę pierwszego, pierwszej, pierwszej drużyny.
Reszta będzie ogrywać się w rezerwach, które niebawem przystąpią do rywalizacji w pierwszej lidze. Nabyte doświadczenie ma zaprocentować w przyszłości w Ekstraklasie, gdzie jak co roku cele zespołu są ambitne.
Chcemy walczyć o medale. Będzie, będzie to jednak zadanie na pewno ciężkie, bo, bo, bo według mnie jedna drużyna poza zasięgiem, drużyna mistrza Polski i potem cztery równe drużyny, więc wychodzi na to, że, że do obstawienia są pozycje dwa, dwa, pięć.
Pomoc w rozwoju dyscypliny zapowiadają także nowo wybrane władze Polskiego Związku Pływackiego.
Będziemy wspierali Komitet Techniczny Piłki Wodnej. W zarządzie Polskiego Związku Pływackiego pojawił się reprezentant piłki wodnej, czego nie było w ostatnich latach. Myślę, że wiele pomysłów, które, które mamy na to, aby wszystkie dyscypliny pływackie znalazły się na właściwych torach lub na właściwym miejscu w polskim pływaniu, one też pozwolą spojrzeć troszeczkę inaczej na piłkę wodną.
Pierwszy mecz w sezonie Box Logistics Waterpolo Poznań rozegra w niedzielę o godzinie szesnastej. W termach maltańskich poznaniacy podejmą Hećko Brukarstwo Alfę Gorzów Wielkopolski.